Cześć, witajcie na moim kanale, na, projek- na kanale Projekt Dom. W dzisiejszym filmiku, w dzisiejszym odcinku powiem Wam o kolejnych pracach związanych z kostką brukową. Położyliśmy wczoraj kostkę pod wiatą z przodu i dzisiaj ekipa jeszcze dokończyła chodnik przed elewacją frontową. Nie wiem, czy mi się to podoba. Zobaczcie, ocencie sami. Pójdziemy teraz tutaj naprzód. Wiata jeszcze nie jest dokończona, ale już praktycznie wyjście do, do drogi wyjazdowej jest, jest zrobione. Jest też wypuszczona rura do wody deszczowej. No i tak to wygląda. Oczywiście tu jest kierunek najazdowy. I teraz jeszcze nie wiem, czy dodać, czy dodać tutaj tą, tą kreskę koło filara, taką ciemną, żeby oddzielać dwa miejsca postojowe, ale mi się wydaje, że chyba nie, że tak całościowo będzie lepiej to wyglądało bez tego, bez tej podziałki. Tutaj mówię o tej kostce opaskowej, tej, tej ciemnej, czy dać ją też tutaj wzdłuż filara, tak na środek, żeby oddzielić dwa pasy, dwa miejsca postojowe, czy lepiej zostawić tak w całości też, jakbyście mogli, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Akurat tak dobrze zrobiłem też rynny, że można sobie swobodnie tutaj przejść naokoło, nie uderza się głową. No i tutaj tak wyszła ta, ten taki mini chodniczek na, na zewnątrz wiaty, że jak wyjdziemy sobie gdzieś z samochodu, to nie musimy po tej potrawie mokrej przechodzić, tylko można sobie też po suchym przejść do, do podjazdu. I tutaj właśnie jest takie rozszerzenie, że mogę sobie ominąć kran i sobie idę suchą nogą po chodniku. No i tak samo z drugiej strony. I tutaj tak samo też wyciągnęli te obrzeża i będą robić takie właśnie rozszerzenie. Dzisiaj też tutaj z, zaczęli robić chodnik wzdłuż elewacji frontowej. Nie wiem, czy mi się to podoba. Dajcie znać, jak to widzicie, jeżeli chodzi o ten, o to zejście z wjazdu garażowego w stronę drzwi. Tam widać taki na elewacji frontowej taki skos. Nie wiem, czy to, to ładnie wygląda, ale inaczej nie można było zrobić, bo musiał być schodek, a ja nie chciałem schodka. Więc dajcie znać, co sądzicie. Jakby to miało być wyżej, to wtedy musiał być jeden schodek na, na schodkach wyjściowych, a tak jak chcieliśmy dwa, to tak, tak musi być. Także dajcie znać, co myślicie.
Tutaj jest taki właśnie mały spadek, bo, yy, bo tutaj jest niżej, więc tutaj uciekamy w dół. No i tutaj trochę widać na, na cokole. Tutaj właśnie inaczej nie można było tego zrobić, chyba że jakbym chciał równo, to wtedy musiałby być tutaj schodek, a ja właśnie tego nie chciałem. Chciałem, żeby można było obejść, objechać wokół domu na równym poziomie, bez żadnych schodów. Więc tak to wygląda, że tutaj już schodzimy na dół i wzdłuż schodów jest tutaj równo. Tutaj jeszcze tą kostkę zamieniam, będzie taka szeroka jak tutaj, żeby nie było tej szpary. Idziemy tutaj za kuchnię. I tutaj jeszcze będą rozbierali to obrzeże i łączyli się tutaj z tą opaską wokół tarasu. I tutaj jeszcze dokupiłem jeden stopień schodowy, w sumie to dwa. To będzie jeszcze jeden tutaj, jeszcze jeden stopień i rozbierze, rozbiorą to obrzeże i tutaj pójdą w lewo, połączyć się z tamtym obrzeżem i wtedy będzie też taki szerszy chodnik, żeby nie było tak, że jak położymy tutaj stopień, to będzie taki mini chodniczek na zakręcie, bo to będzie brzydko, wtedy ten chodnik musi być na szerokość tutaj całego stopnia, na szerokość całego zejścia. Więc jak możecie, dajcie znać w komentarzach, jak to widzicie. Pokażę jeszcze z daleka, jak to wygląda. No trochę mi się to nie podoba. Myślałem, że, to, że nie będzie tak tego widać na elewacji. Nie wiem teraz, co tutaj wykombinować. Tak to wygląda z daleka. No generalnie może jak ktoś się nie przypatrzy, to nie, nie widać aż tego tak mocno, ale ja o tym wiem i ja to widzę, więc nie wiem, co tu można wykombinować. Z tamtej strony jest trochę wyższa ta, ten cokół. Tak ucieka, tak to się prezentuje. I później jest z prawej strony niżej i też zajeżdżamy na ten boczny chodnik. Czy tak może być? To jest lipa i to trzeba rozebrać. Także doradźcie, co tu można zrobić, póki jeszcze jest ekipa na budowie. Zawsze coś można wykombinować. I to by było tyle w tym filmiku. Także cały czas walczymy z kostką. Mamy czwartek, jutro piątek, jutro będę się zabierał za szopę i cała sobota też z szopą, bo trzeba już klej kłaść. Także to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Na razie.